Mmm.
No, a pomyśl, że jest taki kanał.
You power must have.
Co?
No jest.
Pomyśl, że jest taki kanał.
Serio?
Jest.
No ziomek, ja przecież nie wymyśliłem tego.
No myślałem, że to wymyśliłeś.
Ej, kojarzę Jodę! Kojarzę Jodę!
Ziomek, już
Ja kojarzę J D.
Ej, kto...
teraz <laughs> K M W T M W T W, więc shut the fuck up i
<laughs> Jestem koło... Jestem koło jakiejś czarnej mużyczki, mużyczki, <laughs> murzynki.
Mużyczki. Ej, dobra, chyba, chyba teraz nie jesteśmy z tym.
Czy to jest ta sama mapka?
Tak, nie, tak.
Kto jest za... Kto biegnie za mną?
Ja biegnę. Nie no, ja biegnę.
Ja biegnę, zjem cię!
Zgwałcę cię w tych krzakach.
Mmm, jak miło!
Oj, ale jesteś kobietą, Flo.
Z niespodzianką.
naprawiam.
Naprawiamy, tylko proszę ten.
<laughs>
O nie, muszę beknąć.
<laughs> Jezu, jak ty, jak ty jesteś świnia.
To bekaj.
Przepraszam.
Jezu, nie nagrywam już z nim.
O nie, muszę beknąć aż.
No musiałem, no nie mogłem powstrzymać, ale mogłem nie otwierać ryja
No.
Warning shot.
w sumie.
Mogłeś. Ej, teraz jak...
Kurwa, flota! <laughs> Śmieciu.
Śmiesznie!
Co wy robicie?
Też przez ciebie zniszczyłem.
Chodź tutaj, biegnij tu, chodź do mnie.
Dobra.
Kurwa, on tu jest gdzieś.
Chodź.
I tańczy dla mnie.
Ej, a czy ktoś już wie, jaki jest zabójca?
Bo...
Nie. Na pewno nie niewidzialny.
Nie.
Pamiętaj, Flo, żeby nie przeskakiwać przez te
Tu.
Albo niewidzialny, ale troluje.
na shifcie.
Albo.
O Jezu, bym powiem ci, że się znowu spóźnił z tym.
Kto wie.
Z, ze spacją. Ej, dobrze, że wreszcie możemy sobie tak pogadać
Tego ja nienawidzę, kurwa, z tobą naprawić.
No.
bez...
Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Dokładnie. Ja też słyszałem bicie serca.
Ja nie słyszę.
Ale wy wiecie, że przed każdym...
Bieg, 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 bieg.
Że przed każdym tym pojawieniem się tego gówna jest dźwięk?
Tak, wiemy,
Wow.
Dobra.
kurwa.
Dobra, już mam mnie.
Dzięki.
Macie?
Mhm. Tak na...
Czekaj, ja go stroluję.
Jestem koło was. Mati.
Dobra.
Dobra.
Poczekaj na mnie.
LOL!
Quickscope poszedł,
Tutaj jestem.
O, cześć
co?
Ej, ja skaczę przez...
Tomka.
O kurde, nie, jednak chyba nie.
Mati, dawaj tam do środka, do tego domku wejdziemy.
Dobra, bo tam na górze jest chyba jeden, jeżeli to tam...
Nie, nie, on jest tutaj, jest taka jakby stodoła.
Szybko, ej, bo ja się z nim bawię.
Ale gdzie jesteś?
Gdzie ty jesteś, Manoyek?
Podejdź od tej stodoły, w krzakach.
Zgubiłem cię, tu jest dużo krzaków.
O, ej, jestem w... A nie.
Kurwa, no.
Dobra, chodź Manoyek, zgubiłem cię.
Jestem gdzie...
Jestem przy koparce.
Jestem gdzie indziej. Przy koparce w holenderskim gazie.
Ej, dobra, on mnie goni.
Ej, tu wiszą jakieś krowy.
Ej, chyba mu uciekłem, albo i nie.
Ty, on cię ani razu
A,
Albo i tak.
nie uderzył?
a słyszysz bicie serca?
No, powiem ci, skakałem, byłem w tym. W takim pomieszczeniu, dobra, goni mnie jednak. Byłem w takim, po kurde, pomieszczeniu i skakałem po prostu cały czas przez okno. Calusieńki czas.
No, tak trollowałeś, takim
Flothar magik,
No, tak.
krokiem.
kurde.
Dobra.
Mati, gdzie jesteś?
W budynku.
Jestem martwy.
W tym takim e, w stodole czerwonej?
No.
Tu je... O, dobra, widzę cię.
Ale powiedzcie, uratujecie mnie, czy jak mnie
Ja jestem obok właśnie.
Nie.
powiesi, czy nie?
No raczej. Bo
O, dobra, dzięki.
Ale
jak się dowiem gdzie.
Ale traper czy piła?
tutaj nic nie ma, Mati.
Traper.
Ej, piła.
Nie, traper.
Traper?
No a słyszałeś piłę?
No, w... no nie.
O kurwa, on gdzieś tu jest.
I kurwa, on tu idzie.
Ej, bo ja idę do was też. On za mną idzie.
O, tutaj Manoyek leży.
No, kurwa, od
To, on chyba...
Z sipentą, murzynie.
pół godziny już tam biega.
On chyba...
Gdzieś po prawej chyba biegł.
Czekaj, bo tutaj widzę on...
O, tu idą, kurwa! No debilu jebany, nie do nas!
Kurwa.
Co?
No ty jesteś... Dobra, widzę go, traper jest, no.
Dobra, dobra, strollowałem frajera, to jest...
Ja pierdolę. To kurwa działa.
Coś popsułem?
To jest traper.
No traper, traper.
Ej, coś popsułem ludzie, czy nie?
A czemu?
Dlaczego?
Nie, czemu?
No nie wiem, mówiliście, że idę w złą stronę, czy coś.
No bo pobiegłeś w nas.
Nie, to nie ty, to FooRmaN biegł w nas.
<laughs> Coś zepsułem?
A.
Kurwa.
Ale zjebałem.
Nie, ja naprawiam generator. Ale kurde, jak tego gościa trollowałem, to... Uff, bo ja bym się zdenerwował na jego miejscu. Bo
O
Ej, biegnie do mnie.
specjalnie...
Jezus!
O co chodzi? Gdzie on jest, Mati?
Przepraszam, przepraszam. Wyskoczył mi na mordę, przepraszam.
Trwa. Ale to chyba moja wina, wiesz, bo ja na shifcie przez okno przeskoczyłem.
Chyba, chyba tak, dobra. Ale debil nie trafił mnie.
Mm. Musimy się uleczyć.
Drugi raz mnie nie trafił!
Ej, nie uciekaj tu!
Ej, ktoś tutaj jest, naprawia.
Chodź tu.
Dobra, do trzech razy sztuka.
Ja, ja naprawiam.
To ja ci pomogę.
No.
Kurde, on będzie trapy rozstawiał.
Yy, dobra, będę roll, yy, wiglował się.
Kurwa mać, sorry.
Yy, idzie w...
Manoyek.
Nie, dobra, idzie w stronę nikogo z nas. Ale może nie dociągnie mnie. Nie, dobra, dociągnie mnie. O kurde, ładnie.
Haha.
Dobra, jestem na haku.
Double kill! Znaczy...
Jestem na haku, jakby co?
Ej, ostatni jest w jakimś takim domku tutaj dziwnym.
Gdzie jesteś na haku? A tam, kurwa.
Nie w tym dużym, właśnie w takiej kurwa
Mm.
A, ej, dobra, źle postawił trapa, bez problemu możecie mnie zdjąć.
jakby stodole. Jak?
Dobra.
Dobra, my biegniemy.
I poszedł, poszedł w stronę dwójki. Kto idzie, dwójka obok siebie jest, to on poszedł w waszą stronę.
No.
Ten jeden, on stoi, patrzy się na mnie.
Dobra. A, a, a ode mnie gdzie jest?
Yy, z drugiej strony kompletnie, dobra.
Ej, bo ja jestem tak przy takich tych.
Widzę go chyba.
On poszedł sobie.
Czy to jest cień?
Jestem jakby od przodu do ciebie.
Uważaj, uważaj, jeden obity, uważaj, bo może być obok ciebie.
Nie, obity?
A widzę go, widzę go, widzę go teraz.
To nie, to nie ja.
No.
Strolujcie go, weźcie, żeby go, was gonił.
Dobra, ja się pokazuję mu. Po, pokazuję, że... O, biegnie, biegnie za mną.
Goni, goni.
Mati, gdzie jest ten trap?
Dobra, ja klikam spację. Tutaj daleko, tak daleko, tak daleko troszkę.
Dobra, wraca, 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 wraca.
Wraca! O kurde.
Aha, kurwa, jedno mnie.
<laughs> Chyba się nie udało.
Było blisko.
Coś nie pierdykło.
No dobra, chuj.
Ej, dobra, i znalazłem w tym. Nie, ja pierdzielę.
Ale ja myślę, że powinniście się uleczyć wszyscy gdzieś spotkać.
No właśnie.
Idźcie do tego domu na przykład dużego i tam się wszyscy uleczcie.
Yy, nie idźcie na razie do żadnego domu. Bo pułapka.
Czemu?
Znaczy źle rozbroiłem jedną tą rzecz.
No nie wiem, no mnie już raczej nie ściągnięcie, bo tu jest ta pułapka.
Może być problem właśnie.
A obserwujecie ciągle?
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś teraz.
Właśnie mi też Manoyek zniknął.
No jesteście wszyscy daleko od siebie. Ktoś jest koło mnie i ten. Ale on tu stoi niedaleko.
Dobra, widzę tam Manojka w sumie.
Dobra, naprawiam jeden generator.
Dobra, to naprawię go.
No napraw.
No. Taki...
Manoyek, mów mi, zobacz, jestem tak obok tej szopy. Mów mi, jak ja mam iść do osoby, która naprawia.
Yy, prosto idź, prosto.
Mano, obserwujecie ciągle?
Nie, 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 teraz skręć trochę w lewo.
A do...
A FooRmaN, stój w miejscu. No idź w lewo jeszcze trochę.
Nie, dobra, ja ginę.
Ja czy?
Ginę, ginę.
No, przybiegł do ciebie.
Go, goni mnie, goni mnie. Nie, dobra.
Ej, no nie, za daleko pobiegłeś, Mati.
Dobra, to zdejmuj ktoś Manojka, jak on goni FooRmana, Flothara.
Już nie, już mnie, już mnie przestał gonić.
To ktoś jest obok Manojka? Mano, bo ja cię nie widzę, idę w...
Nie wiem, ja biegnę mniej więcej.
Flo jest koło mnie i FooRmaN teraz przybiega.
A to ja mogę być.
Ej, on bieg... Ja słyszę
O, o.
On pobiegł gdzieś w ogóle, on jest koło traktora, uważajcie.
nadal bicie serca.
Przychodzi do mnie teraz.
Ja słyszę bicie serca.
No, ale dziwne to było.
Dobra, widzę ten tutaj generator.
Ej, tutaj generator jest,
Siema, jest.
Prawie naprawiony.
chodź tutaj.
No ale Manoyek, kurde.
Do, do budynku szybko.
Idzie do kogoś, idzie do kogoś, to naprawia.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
We, we dwóch?
Dobra.
Nie, dobra.
No tak, naprawiamy w dwójkę tutaj.
Dobra, naprawiajcie.
Mati, teraz mógłbyś mnie teraz. A nie, bo nie wiem czy...
Nie, on, on jest za mną.
Dobra, no, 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 no.
Ja nawet nie wiem,
Teraz wy
Dobra.
Mano, gdzie ty jesteś.
moglibyście do mnie podbiec, ale no trudno.
Nie wiem, Mano, gdzie ty jesteś. Daleko jesteśmy od ciebie?
Chyba umrę, chyba umrę.
No przecież widzisz, gdzie jestem.
Nie widzę.
Nie widać, nie widać, po jakimś czasie to się znika.
No jesteś daleko, dobra, umiarłem.
Dobra, ja też chyba. Ja umieram też. Od razu umieram. No.
Tu są drzwi, szybko, szybko, go, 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 go.
Dobra, uciekajcie, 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 od razu, od razu. Niestety dedłem sobie.
D- to się długo otwiera, nie?
Hmm.
Nie, nie tak długo. Ale po powinniście zdążyć.
A kogo ja uratowałem z haka?
Dedłeś od razu?
Takiego, nie?
No. Poświęciłeś się dla mnie, mano.
Kurwa, chciałem po ciebie iść. Trzeba było walczyć, bo on coś pilnował. On tu idzie chyba.
Ile masz?
Nie, no ja walczyłem, ale no już...
Końcówka, idziemy.
Ja tam wisiałem długo.
Dobra. Uch.
Sorry, Mati. Sorry, Mati.
Nie no, spoko, ja, ja byłem...
Ej,
O nie.
Przestałeś.
jestem przy haku, mam go rozwalić?
Jestem przy Manojku. Tak, rozwal to.
No, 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 no.
Przy Manojku, przy Matim.
No i teraz jesteśmy...
O,
A, to
E, dobra.
ja jestem przy kimś.
FooRmaN.
Sabotagę.
Siema, Mati.
Jest jakaś taka śmieszna mapka.
Elo.
Sabotagę!
O! O!
Kurwa, jest tu chuj.
Słyszę go.
To jesteśmy wszyscy blisko siebie.
Nie, nie słyszę go. Sorry.
Dobra, ja... Ej, a co się stanie z tym hakiem wtedy?
Ja
A chuj.
Nie będzie mógł powiesić.
pierdolę, ja to mam farta.
Spadnie tak jakby.
Ja to mam fart. Ja się kurwa schowałem, bo mówię.
Dobra, to rozwalam pierwszy hak.
Już mnie jebnął.
I ty jakbym wszystkie rozwalił?
Ale weź tak jakieś strategiczne zrób. Wszystkich nie dasz rady.
Ale marnuje ci się ta.
A, skrzynka.
O kurwa, jebaniec.
Kim gra?
Hunterem.
Saperem! No odejdź, kurwa, no!
<laughs> Kurwa, Mati!
Coś to odpierdolił tam!
Panowie, ciszej, bo nie słyszę ty.
No ja pierdolę i się wyjebałem przez ciebie.
Mati!
Przez kogo?
Ale co ty?
Przez FooRmana?
Ja biegłem.
Tak.
Czemu?
Nie, stałeś w miejscu.
Ej, bo nie miałem jeszcze ani jednego tego.
On go podnosi!
Spokojnie, uratujemy. A czemu w ogóle nie widzimy, gdzie on jest?
Nie wiem.
Znaczy będziecie chyba widzieć, jak dopiero mnie powieszą.
Gdzie wisi?
Rozjeb mu
Ej, bo dopiero na
Dobra.
hak.
końcu miałem ten. Miałem...
Dobra,
Tu jest
O,
już się
skrzynka!
skrzynka.
martwię.
Mano.
Otwierasz?
Otwieram.
Kurwa, ja myślę...
Dobra, jestem na tam, e, w piwnicy, whatever.
Myślę, gdzie jest kolejny ten.
Gdzie ty wisisz? O kurwa!
O, w piwnicy.
Będzie ciężko cię, kurde, podnieść stamtąd.
Już ustała te pułapeczki, kurde.
Ty, mogę latarkę mieć, ale po co latarka? Manowej...
Pułapkę przy tobie ustawił?
Kurde.
Mati.
On wyszedł?
Tak. Nie, jest po, u mnie tam.
Czyli jesteś nie, nie do zdjęcia?
Sprawdza te... Te wszystkie...
Mati, jesteś do zdjęcia czy nie? Bo to jest ważne.
Nie!
Czyli nie, nie iść po ciebie.
Nie.
Zostawmy go na pewną śmierć.
To kurde, przerąbany jest ten saper.
Kurwa! Nie to!
Tymi pułapkami.
Ja pierdolę!
FooRmaN w pułapkę wszedł?
Kurwa mać.
No bo... Kurwa, kiedy schowuję?
Chyba przegramy.
Chyba tak.
Ty no bo ja chciałem rozbroić pułapkę, siema!
Coś mi się wydaje.
Dzień dobry, co tam? Dzień dobry, panie zabójco! Ale proszę nie wieszać na haku.
Ale jeden hak rozwaliłem, to się liczy.
Wow!
Kurwa, tu ma bu...
A jak się używa tego toolboxa, bo coś powoli idzie to? Może prawym się klika wtedy? Nie.
No.
Tak?
No.
LOL, a ja lewym naprawiałem cały czas.
Ej, on idzie do mnie.
A chuj tam.
Dobra.
Było miło.
Uwaga, teraz tak powiem, najlepsza rozgrywka!
No na pewno. Mati jaki stiltowany, nawet się nie odezwał.
Spokojnie, ja naprawiłem drugi generator.
Ja ogólnie podchodzę do Matiego,
Ej, naprawiłeś jeden generator.
Drugi generator.
gdzie pod nim jest pułapka, on mówi, chcę rozbroić pułapkę. Klikam lewy przycisk on hook. Zajebiście. To, to dzia- kurwa, to działa. Mati, też zdechłeś?